Hej, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj ze mną gość specjalny, e, Franek. E, Dzisiaj zapraszamy Was na ostatni już odcinek e, z naszej wyprawy, z naszego kampingu.
O.
<laughs> Dzisiaj głównym bohaterem będzie Franek, przynajmniej w tej końcowej części filmu, ale zaprosiłam Franka, żeby odpowiedział mi na kilka pytań. Jeśli ktoś z Was zastanawia się na przykład, czy dzieciom będzie sprawiać taka radość spania pod namiotem, kempingowania, no to myślę, że Franek będzie odpowiednią osobą, aby na te wszystkie e, pytania odpowiedzieć. Także Franek, czy podobała Ci się wycieczka na kemping?
Tak.
<laughs> O, jakie szybkie, o, jaka szybka odpowiedź. A może powiesz, dlaczego Ci się podobała?
Bo tam było super fajnie i poznałem przyjaciół.
A, no właśnie, musimy powiedzieć, że Franek poznał e, nowych przyjaciół i spędzaliście miło razem czas, tak?
Mhm. Czas.
Co Ci jeszcze się tak najbardziej, najbardziej podobało z tego wszystkiego?
Namiot.
Namiot. A dlaczego Ci się podobał namiot?
Bo był wielki.
Bo był wielki i co jeszcze?
Miał cztery pokoje i spaliśmy wszyscy razem.
Mhm. I spaliśmy wszyscy razem. I podobało Ci się, że spaliśmy wszyscy razem?
Tak.
I co jeszcze?
I śpiwory.
Robiliśmy... Śpiwory Ci się podobały, nie musiałeś spać pod swoją kołdrą, tak?
Nie.
A w ciągu dnia co Ci się na przykład podobało? Podobało Ci się to, że mogłeś chodzić spać później? Jak już, jak już było ciemno, ciemno?
<laughs> Tak.
Tak?
Tak.
Podobało Ci się? I co jeszcze Ci się podobało?
Eee, campfire.
Campfire. A i co Ci się z tego campfire podobało?
Pianki.
Pianki, no! Kto by się spodziewał, że to będzie... <laughs> No i co jeszcze?
Pianki!
Coś było jeszcze takiego fajnego?
Eee,
Czyli mamy, że poznałeś nowych przyjaciół, podobało Ci się, że spałeś pod namiotem, że mogliśmy razem tam spać wszyscy, że chodziłeś późno.
tak. Łazienka!
Łazienka Ci się podobała? Co było takiego fajnego w łazience?
Tak. Że mogę, że mogę myć się, kiedy mam buty założone.
<laughs> Super. No w domu nie możesz skąpać się z butami. No, czyli mamy łazienka Ci się podobała i na przykład nasze wyprawy Ci się podobały, że tam jak przyjechaliśmy na ten kamping, to taki był inny widok, że taki był taki fajny widok na to, że mogłeś wszystko widzieć?
Nie.
Czy Ci się nie, nie podobało to?
Tak. Podobało mi się.
Podobało Ci się to?
Ja bym biegał na to.
Jakbyś biegał, tak?
A potem uderzyło mnie. Bo myślałam, że to jakiś obraz, a ja mówię.
O, no to też taki krajobraz, tak? Ale tak jak jechaliśmy, jak tata Ci powiedział, że, że Franiu, y, jedziemy na kemping, to dlaczego się tak bardzo ucieszyłeś?
Mhm. Bo to był mój pierwszy raz.
Twój pierwszy raz i chciałeś to zobaczyć, jak to w ogóle będzie, tak?
Tak.
Ale bałeś się spać pod tym namiotem, czy tak wyczekiwałeś tej, te, tego dnia, że będziesz spał e, pod namiotem?
Tak, wyczekiwałam tego dnia.
Wyczekiwałeś tego dnia. A na przykład jak tam przyjechaliśmy, to co ci się tam, taki byłeś podekscytowany, jak tam przyjechaliśmy, dlaczego tak się cieszyłeś?
A, bo Będziemy mieli tam taki specjalny dzień.
Specjalny dzień jaki?
Tak. Nie mówię. Będziecie musieli dowiedzieć się w filmiku.
W filmiku, tak. To była, to była jedna rzecz, która się zbliżała, tak? Bo niedługo będą twoje... E, dobra, zobaczycie w filmiku.
Tak.
Także e, jeśli nadal zastanawiacie się, czy waszym dzieciom się spodoba, to myślę, że e, Franek rozwiał wszystkie wątpliwości, tak? Mogliście cały dzień bawić się na dworze.
Tak. I może jak macie własne pomysły, to dajcie w komentarzach i mama spyta mnie o te odpowiedzi.
No widzicie? <laughs> No to jest po prostu mój taki menadżer mojego kanału, że chyba bez niego bym się nie obyła, nie? Także teraz zapraszamy Was serdecznie na ostatnią.
I zanim to zobaczycie, to pamiętajcie, lajkujcie i subskrybujcie do Mamy na Wyspie.
Oczywiście, także dziękujemy Wam za wszystkie już y, obejrzane filmy, za wszystkie komentarze, za wszystkie polubienia. No i zapraszamy na tą ostatnią y, część, już taką pożegnalną, z takim y, malutkim, y, malutką niespodzianką na samym końcu. Także do usłyszenia.
Pa! Pa! Hejo!
A kuku!
Hej mama!
Jej! Kuku! <laughs> Uwaga, go! My już jesteśmy po wycieczce, tym razem poszliśmy plażować nad morze. Było bardzo, bardzo wietrznie. Pogoda taka zdradliwa, bo wszyscy mamy spieczone e, nogi. Oczywiście nie dzieci, bo dzieci były wszystkie e, smarowane. A teraz jesteśmy w przepięknym miejscu, w przepięknym e, pubie. Także oznaczę Wam wszystko naprawdę e, warte, warte odwiedzenia. Zobaczcie te widoki. Super.
Wiecie? Okej, zapalimy. Uwaga. Wow. Będziemy mieszać?
Nie jestem, ja, ja.
No o! Okej, popatrzę do taty. <laughs>
Co ty robisz?
Kisiel!
Antoś? Happy?
Happy, tato! Happy!
Też mamy jeszcze trochę? Jeszcze raz? Jeszcze raz. Właśnie wróciliśmy z naszej wycieczki. Chłopcy oczywiście zjedli obiad, ale jeszcze chcą snaki. Mamy popalone nogi, taka zdradliwa pogoda, że myśleliśmy, że jest bardzo zimno, a tak naprawdę wszystkich tak spiekło. Ale chłopcy oczywiście nie, bo posmarowani są kremem. Ale jak zwykle rodzice zapomnieli o sobie. I co? Dobre?
Mhm.
Jak wam się podoba na kampingu? Wrócimy tu jeszcze, czy już nigdy więcej? Never ever.
Tak.
<laughs> Wrócimy?
Wrócimy.
Co ci się najbardziej podoba w kampingu?
Wszystko.
<laughs> A tak najbardziej, najbardziej?
Grażynka.
Przyjaciele.
Przyjaciele i co jeszcze? Widok ci się podoba?
Aha.
A lubisz spać w nocy pod namiotem? Trochę się przemieszczasz jak dżdżownica po ziemi w swoim śpiworze.
Antek tak robi.
<laughs> Po prostu to jest jakaś masakra.
A jutro, a jutro są moje urodziny.
Budzi się? Uuu.
I będę miał super prezent, ale wam nie mówię.
Nie...
Hej, co to było to? Ju- jutro zobaczycie.
I będziesz śpiewał Happy Birthday, Antek?
Tak, mamo?
Tak, także jutro szykujemy imprezę. Tak?
Tak, ale
Będzie impreza? Będzie impreza?
Co to mucha tu?
Nie wiem. <laughs>
Może się jedziemy next half term.
No to możliwe. No, także jest y, super, tylko żeby gdy, gdyby tak nie wiało, to by było jeszcze fajniej. Ale jest fajnie. <laughs> E, mam swojego własnego operatora. <laughs> W końcu się dorobiłam własnego operatora kamery. Idziemy do naszych sąsiadów na zwiady.
Naszym sąsiadem jest y, najlepszy kucharz y, w Bournemouth i, i Dorset, <laughs> który od wczoraj nam zrobił y, przepyszny gulasz y, z sarny. Niestety jest już zjedzony, był tak pyszny. Sarniny, także
Jak jeszcze zostało?
podobno zostało jeszcze.
Irek zachował na dzisiaj.
A powiesz, skąd wziąłeś sarnę? Bo słyszałam, że z, że z drogi.
Just.
No jak jechaliśmy, nie? Nie widzieliście, tam trzy sarny były.
Ze trzy leżały, nie?
Świeżynka.
Taka na świeżo.
Tata, mogę powiedzieć?
Masz lody?
Czemu dalej nagrywasz?
Kasia, ja mam nocnik, jak chcesz, jak on boli.
Co masz? Co ty robisz w nocy?
Ja mówię, że mam nocnik.
Nocnik masz. I co robisz w nocy?
<laughs> Tak, najważniejszą rzeczą na kampingu, jak się ma małe dzieci, to jest nocnik, bo jak się dziecko budzi o trzeciej nad ranem, to nie śmigacie do toalety yy, w siną dal.
Eureka, ja pierdzielę, ty, ty jesteś normalnie taka poukładana, jestem pod wrażeniem.
<laughs> Tylko yy, i jeszcze najważniejszą też rzeczą jest yy, taka, taki termofor, bo w nocy niestety jest bardzo zimno.
Mhm. Którego nie mamy, tak?
My nie mamy termoforu.
Jest tak ważny, jest tak ważny, że go nie wzięliśmy.
Ale właśnie ostatnio tak, czapki, szaliki, rękawiczki, bo to niestety nie są te czasy, że kiedyś w nocy było po dwadzieścia stopni, tylko tutaj ostatnio było osiem.
No jak to się stało, że termoforu zapomniałaś? Nie, nie był na twojej liście, tak?
Kocia! I
No tak.
Nie był na liście.
I co jeszcze?
Ale teraz po powrocie zrobisz review, nie? I dołożysz do twojej listy.
No zawsze pierwszy raz jest taki testowy.
No, no.
Sarninę następnym razem przywiozę, kociołek sobie kupię.
Dobra, dobra.
Tylko większy pamiętaj, nie taki jak mały, jak ja.
<laughs> Większy.
A,
osiemnaście.
Brawo, medal.
To jest
Słuchajcie, Franek nam się wyprowadza. <laughs> Gdzie się wyprowadzasz?
Bye bye! Bye bye! Bye bye!
<laughs> Gdzie się wyprowadzasz?
Nigdzie.
<laughs> Nigdzie.
Bye.
Woli spać z dziewczynami oczywiście.
Podoba ci się?
A ty gdzie się wyprowadzasz, kolego? O, może wam szybko pokażę Antka e, materac. To jest Antosia poduszka, bo on e, nie zaśnie na innej poduszce jak swojej. On chyba po prostu, wiecie, czuje e, tutaj em, swój zapach. I naprawdę Antka materac jest zarąbisty. On się nazywa z tej firmy, no e, kurczę, zaraz wam pokażę. Jest e, Vango? Van Go to chyba e, tak się e, pisze, e, czyta. E, I słuchajcie, on jest idealny po prostu dla niego. Antek ma trzy i pół lata i jak się po prostu z niego, w niego tutaj schowa, tu najważniejsze, nie ma żadnych sznurków, tylko są gumki i on jest taki milusi i w środku też jest taki wyłożony czymś miłym, naprawdę. E, Antek śpi, już byliśmy tutaj dwie noce i spał e, dwie noce calutkie, także naprawdę e, super są te, mater- te boże, te śpiwory.
Dzień numer trzy. Słońca brak.
Ale za to będzie y, fasolka z deszczem.
Uuu, ale dzisiaj szef kuchni gotuje w polu.
Przynajmniej ciepło.
Tak wygląda camping.
Hej!
Jest mama?
Mama.
Jest mama? Łanak. Powiedz dzień dobry.
Kto tu dzisiaj jest operatorem?
Powiedz dzień dobry, mamo.
Kto tu jest dzisiaj operatorem?
Dzień dobry. Cześć, mamo. Uśmiech.
Mama, tata, puszczaj. Ja się si
No, no.
Jeszcze raz powiedz.
ti acia.
Powiedz.
Witamy serdecznie na naszym kampingu. Niestety dzisiaj jest y, okropna pogoda, pada deszcz, ale jak to mówią, jak są dobre humory, to jest dobra pogoda.
Dobry camping.
<laughs>
<laughs>
Pa!
Pa.
Dzisiaj oczywiście jeszcze mamy imprezę urodzinową naszego Franka. To będzie jego tort, ale zaraz wam jeszcze coś pokażę. Będą y, najlepsze urodziny ever. Muszę szybko, żeby, żeby y, miał niespodziankę, bo Franek bardzo lubi y, niespodzianki. Mam świeczkę nawet. Będzie wszystko.
To
Sto lat, sto żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam, a to Franek!
A kto? No teraz możesz wyciąć sobie świeczkę.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dmuchaj jeszcze raz.
Proszę bardzo.
Mama.
Poczęstuj teraz wszystkich.
Mama jeszcze raz świeczkę.
Egg nom nom.
O, super śniadanie.
Ja nie. Dziękuję.
A już miało być po śniadaniu.
My dzisiaj najpierw się pakujemy, a później mamy...
Kto jeszcze nie ma? Ja dziękuję, chłopcy.
Ja.
No proszę bardzo.
Florian.
Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Nasza przygoda z kampingiem już dobiega końca. Wszystko już prawie spakowane. Namiot spakowany. Robi się już pusto. Także będziemy się zbierać. Miło było, ale się skończyło. Także do zobaczenia prawdopodobnie na kolejnym. Pa!